Witam Was, moi drodzy, na moim kanale Emit z tej strony. Dzisiejszy odcinek zaczynamy u Pawła, ze względu na to, że będziemy przygotowywać S13 do wyjazdu w piątek na tor. Dzisiaj tutaj już coś próbowałem ściągać jakieś naklejki, bardzo fajnie schodzą, bo jest zagrzany akumulator. Ładujemy, aby nią wyjechać. Wrzucamy akumulator, ze względu na to, że oczywiście się rozładował, a musimy Nissanem wyjechać. Kluczyki znalezione. Wsiadamy. Próbujemy odpalić. Serio, muszę się nauczyć wsiadać. O, pierdolę. No. To jest to. Cały wstęp do tego odcinka i z dzisiejszych napraw będę nagrywał ja, kamerą GoPro, więc nie złoście się na mnie, że jakość nie będzie taka, jak to robi Maciek. No ale trzeba sobie radzić z tym, co mamy, tak więc intro.
I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm bigger, bolder, faster. I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm bigger, bolder, faster. This you let it go, I can let it go. This you let it go, I can let it.
Samochód mamy wyciągnięty, zaczynamy przy nim pracę. Zaczynamy naszą przygodę ze ściąganiem wszystkich naklejek, tak więc działamy.
Goal I gotta get, I'm on my way to get the full power. Run the game, fresh face, MVP, I say GG. And even if you still don't get it, just wait, I'm about to go like bigger, bolder, faster. I'm going to the maximum. I'm going to the max.
Rafałku, ściągamy twoją okleinę po x latach. Co, jakie odczucia, jak to widzisz?
No,
Zrobisz nową, nie?
będzie lepsze.
Będzie lepsza, będzie lepsza. My sobie gadu gadu, a tu w międzyczasie opony przyjechały na piątek. Zobaczymy, co tam przywiózł Rafał. Myślę, że nie wiem, 3 czy 4 komplety felg z oponami i będziemy zrzucać. Właśnie tutaj u Pawła szukamy miejsca, gdzie to zrzucić. Ile tego, Rafałku, przywiozłeś?
A tak ze 3 sztuki, może 5.
<laughs> I busem trzeba było jechać.
Albo wiesz, no.
<laughs> 3 sztuki. Jakie ładne kółko!
Akurat to jest moje, to tego ci nie oddam.
Nie mów.
No, ci tego nie oddam. Do BM-ki to nie ma.
Ja myślałem, że to, kurde, mówisz, że rozstaw jak w BMC, a tutaj... O, są insygnie, jak wszystkie porządne. Po 2 godzinach samochód wygląda tak. Nie ma już na nim żadnej okleiny. Tutaj miałem trochę pomocy. Jest cały niebieski, jak ręcz. A teraz wjeżdżamy na warsztat, aby zmienić oleje. Paweł nawet podłogę umył, żeby było widać, gdzie kapie.
No i mamy Nissana już na warsztacie. Olej zalany, oczywiście się nie obeszło, bo to Nissan, więc musieliśmy załatwiać inny olej. Tak, bo to Japoniec, czyli wszystko inne. Trzeba było specjalnego motula ściągnąć. Dobrze, że Paweł w ostatniej chwili powiedział. To udało się go od razu ogarnąć. Kolejny problem, który wyszedł z Nissanem, to brak ładowania. Mamy alternator do naprawy. Powiedz kiedy! Jest zajebiście. Teraz jedzie Paweł. Tak więc my na dzisiaj kończymy przygotowania driftowozu. Alternator wyciągnięty. Jutro już jadę zawieźć do Bendixa. <clears throat> Zobaczcie, koła już czekają na zmianę. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kompletów. Witam, witam Was. Minęło 2 dni. Ja dzisiaj rano odebrałem alternator. Okazało się, że alternator był dobry. Nic nie trzeba było w nim robić. I nie ukrywam, że trochę zasmuciła mnie ta wiadomość ze względu na to, że trzeba było szukać w komputerze, co jest nie tak. Wsadziliśmy alternator, dalej nie było ładowania. Paweł coś tam poczarował, nagle ładowanie było, ale za duże. No i trzeba było tutaj kombinować. Okazało się, że na EcuMasterze wyskoczyły jakieś tam błędy z racji tego, że samochód dawno nie był jeżdżony. A teraz co robimy? Ostatnie testy i jutro upalamy. Tam chłopaki walczą jeszcze z płynem, ale już jest opanowana temperatura. To znowu pojawił się problem z wybierakiem, który sobie po prostu tańczy. Da się zmieniać biegi, ale jest to bardzo, bardzo, bardzo ciężkie. Jedziemy teraz we dwóch. Zobaczymy, jak to się ma. Rafał nagrywa.
Hey, feeling like Whitney. I need a bag, bruh. Send it through quickly. I'm making his dog like I'm in the big leagues. Told him that I gotta go, dog. I'm riding the road, y'all. I think that I'm back in my bag now.
Tutaj trzeba łapać ten.
It's only throwing the fastball.
Godzina 19:30. Skończyliśmy działać z Nissanem na jutro, więc mam nadzieję, że się nic nie zepsuje. Co wam mogę powiedzieć? Zapraszam was na trening. Dojechaliśmy do Pawła. Widzę koła zmienione. Idziemy, zobaczymy jak ta żaba moja na zimnym tutaj będzie palić.
Zapominam cały czas o tej kierownicy ściąganej i się wkurzam, że nie mogę. Że nie mogę. O, jest!
Cześć, bracie!
Już wiecie, spotkałem swojego brata. Dzień dobry, cześć. Dzień dobry.
Dobry.
O której pan miał być?
Już.
<laughs> Hej. Odpinamy i wrzucamy.
Gonna take you for a ride in my brand new car.
No, na strzała.
Gonna take you for a ride in my brand new car.
Dziś nam się nie zawiesiło jak ostatnio.
Thread, 'cause we're gonna take off like a thoroughbred. Gonna take you for a ride in my brand new car. Look at the stars, don't they shine it bright?
No i my już mamy driftowóz na lawecie. Mateusz ostatnie tutaj zabezpieczenia kół. Jedziemy do serwisu i lecimy na drift stację. Jest wodzu tutaj.
Za chwilę będziemy latać.
Będziemy. Przyjechaliśmy do serwisu. Mamy Nissana. O, ile tutaj jest ludzi! Ile tutaj jest ludzi! Dzień dobry. Dzień dobry.
Dobry, siema.
Co to taka koszulka żonobijka jakaś tutaj?
Proszę wstawiać.
Zaraz się pytam. Co to za koszulka żonobijka? Czy on cię bije?
Nie, a ja proszę bardzo, też jestem.
No jest przygotowanie w pełni.
Jest moc.
Dzień dobry. Jest tu maszyna. Jesteśmy na serwisie opon, załadowaliśmy drugi driftowóz, to co widzieliście przed chwilą, co wam nagrałem. Pakujemy koła, Kasia jest po prostu uśmiechnięta, bo dzisiaj będzie upalać. I co, ruszamy w trasę, zobaczycie przebitki z jazdy i widzimy się na miejscu. Kasiu, wytłumacz nam, jak to jest z tymi laskami, że się pakują od razu na przód na siedzenie.
Tak.
To juniora musimy zapytać.
Tak, to juniora musimy pytać, jak ona bolciarz. No nie, musisz się bolciarza jakiś zapytać, jak to działa.
O tą Alanik dzisiaj będzie, bolciarz.
O.
No ile będziemy na ciebie czekać?
To chyba ja na ciebie czekałem w Rzeszowie tyle.
<laughs> Kasia! Co się stało?
Zostawili mnie! Zostawili mnie!
Nie! Broń Boże! Broń Boże, my byśmy cię nie zostawili nigdy. To on!
Dlaczego?
To on! Ej, jedziemy, jedziemy.
Nic bym nie zrobiła.
A Tymek, ty, a Kasia czym pojechała?
Ja patrzę sobie, myślę, co jest k***a?
Nie ma nic.
Jadą, sobie myślę, nie, wkręcają mnie, ale jadą dalej, ja mówię, nie, nie róbcie mi tego.
Ej, dobrze, że my nie wyjechali na autostradę, kurwa.
I ja już za telefon mówię, ja dzwonię, dzwonię szybko.
Ale hit by był.
Bo tak zniknęłaś, czy nie ma?
Kurwa.
Kleiłaś wlepę i znikłaś.
No, kleiłam lekę, poszłam sobie do toalety i sobie czekam. I sobie, wiesz, wyszłam sobie teraz, wychodzę na luzie i sobie myślę, kurwa, co jest?
Dobra, lecimy. Dojechaliśmy na drift stację, zrzucamy samochody. Przestraszyłem się, że nie wziąłem kierownicy do Nissana, a tego to bym se nie pożyczył tutaj na miejscu, ale na szczęście była pod kocem. Szybka naprawa. Jesteśmy już na drift stacji. Ja pakuję się na razie na fotel pasażera, bo tutaj jest naczelny wódz Rafał. Ma mi pokazać, z czym to się wszystko tutaj je. Pięknie! Tak będę jeździł, tak będę jeździł. No jedziemy, próbujemy, kurwa. Powiem wam, że zajebiście. Zajebiście. No i oczywiście pojawił się mały problem, bo by nie mogło być bez. Akumulator się nam rozładował. Czyli znowu mamy problem z ładowaniem. Spróbujemy odpalić na kable i zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Dobra, i teraz jeszcze potrzebujemy samochód, żeby podjechał. Ale jest tutaj ciepło, muszę wam powiedzieć. Jest mega ciepło. No ale co zrobicie?
Okna mi się, szyby mi się nie odsuwają, bo mamy pleksę. No ale coś za coś. Teraz pięknie podało.
Zajebiście, wstaję, naprawdę.
Jesteś ze mnie dumny?
Jest progresik.
Jest progresik, nie? Po pierwszym treningu. Powiem wam, że maszyna tak podaje, tak podaje, że normalnie jestem aż dumny. No jedyny minus jest taki, że co? Że się bardzo mocno grzeje, no bo jakby nie patrzeć, kręcimy się w kółko, katujemy na jedynce cały czas, no bo na tym placu za bardzo tutaj nie ma się gdzie rozpędzić, ale jak na pierwszy raz jestem mega zadowolony. No i co? Mamy pierwszą zmianę opony. Pierwszy kapelan, który mi wystrzelił w życiu. Tak więc nie pozostaje mi nic innego jak zmienić. Idziemy do chłopaków się zapytać, co to się stało. Co to się stało?
Redukcja masy.
Masa wrogiem przyspieszenia, nie? Tak jeszcze McDonalda nie zamawiałem. Jadę sobie na motorku. Mamy McDonalda, wracamy. Ręcz jedzie za mną. Dużą fantę poproszę. I to wszystko. Dobrze, dziękuję. Jedziemy! Jesteśmy kilka dni po treningu, który widzieliście wcześniej w odcinku. Jak widzicie, Nissan jest już rozebrany, ze względu na to, że mieliśmy pełno problemów podczas jazdy, takich jak brak ładowania, co chwilę coś wyskakiwało, mega się grzał. I co? Postanowiliśmy, że przed kolejnym treningiem musimy go zrobić tak, że jak jedziemy, to jeździmy, wracamy i on cały czas jeździ. Wiem, nadzieja matką głupich, w drifcie tak nie ma, zawsze się coś psuje, ale staramy się to zminimalizować do końca. Jeśli chodzi o przód, to są zdjęte chłodnice. Tutaj robiliśmy całą płukankę wszystkiego. Zmieniamy całą instalację, gdyż nie mieliśmy albo ładowania, albo coś, ale zobaczcie, jak to wygląda. No, wygląda to Żeby nie użyć złych słów, Rafał, ja wiem, że ty masz świadomość, jak to wygląda, dlatego się na mnie nie pozłościsz. No ale to jest k***a tragedia, nie? To jest tragedia. Jak to wygląda? Będzie wyglądać dopiero ładnie, ale no musimy to doprowadzić do pięknego stanu. Wnętrze też troszkę modernizujemy, żeby ładnie komputer zamontować, żeby to wszystko działało. Wjedzie tablet, bo mamy tutaj zestaw Bluetooth, żeby nie trzeba było tych wszystkich zegarów, które działają, nie działają, cudują. Hydro przenosimy, zmieniamy short shifter, bo nasz się zepsuł.
Zaspawana przednia oś, ty.
Czyli co?
No to od czteronapędu był ten silnik. Od GTT.
A GTR miał tył tylko?
GTR ma 4, tylko GTR ma R26.
Tak więc jeszcze przejdźmy do bagażnika. Zobaczcie, jak przewody paliwowe były zamontowane. No nie miały żadnych opasek, nie miały niczego, a wszystko idzie pod ciśnieniem, więc jakby to wywaliło, to mógłbym się zapalić. Dlatego doprowadzamy to wszystko do stanu ładu i składu i wyjeżdżamy, jak dobrze pójdzie, 10 na Tuczempy. Bądźcie, obserwujcie mnie tutaj na Instagramie ze względu na to, że tam jest wszystko szybciej. W czasie realnym możecie to oglądać, a także za niedługo robimy serię filmów z budowy, odbudowy driftowozu, a także przedpremierowo wam powiem, że wszystko będzie o Nissanie 350Z dużo szybciej, ale to już w kolejnym odcinku. Tak więc co? Kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że dobrze skomentujecie moją jazdę pierwszą w życiu driftu po filmie, po początku filmu. No i co? Widzimy się na kolejnym treningu. Subskrybujcie, lajkujcie, zostawcie dzwoneczek, będziecie wiedzieć wszystko szybciej. Obserwujcie oczywiście na Instagramie, bo tam wszystko jest dużo szybciej. Tak więc co? Do zobaczenia!